Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Tuż przed nami pełnia szczęścia, mianowicie pełnia w znaku Strzelca. To pełnia, która doprowadzi Cię za rączkę bardzo bezpośrednio, już nie kluczami i wskazówkami, a gotowymi wręcz rozwiązaniami do tego, co jest Twoim szczęściem. Uwaga, pod warunkiem, że po pierwsze otworzysz się na to, po drugie zaufasz, że już w pierwszym momencie działasz ku temu, Twoje sprzyjanie jest równoznaczne z rozpoczęciem tego pływu życia, no i oczywiście, że Ty w ogóle to szczęście lubisz. Jest mnóstwo ludzi na świecie, którzy szczęście uważają za coś głupiego, głupkowatego, za coś, co nie przystoi, co odbiera majestatu. Jeżeli ktoś jest szczęśliwy, zwłaszcza w Polsce, to jest po prostu niedoinformowany albo wyrzucił telewizor i udaje, że rzeczywistość nie istnieje. Tymczasem szczęście to takiego rodzaju częstotliwość, która jak wszystko inne w naszym organizmie i w naszym życiu powoduje kolejne wydarzenia. Jeżeli jesteśmy zestrojeni z takim swoim planem i z taką wolą, że będziemy szczęśliwi, to wszystkie warunki życia, które się zdarzają, wszystkie okoliczności, to jest po prostu to, którędy my tego dokonamy. To już nie jest pytanie, to jest już decyzja. Gotowa, żywa decyzja. W momencie, gdy decydujemy się na szczęście, decydujemy się porzucić swoje zwyczaje, takie jak narzekanie, takie jak bycie biedactwem, takie jak wymuszanie litości na innych albo jakiejś uważności z preferencjami ze względu na to, co złego nas kiedyś spotkało. Żeby wejść w szczęście, żeby wejść w takie lekkie wartości jak entuzjazm, optymizm, euforia, szczęście, ekstaza spirytualna, wszystkie unoszące wartości, to należy odciąć od siebie ten ciężar swojego bagażu doświadczeń, bo to tak jakby za albumem zdjęć jeszcze smród wozić. No po co? Nie ma to sensu. Jesteśmy właścicielami tego, co przeżyliśmy. Cały zbiór doświadczeń, cały wachlarz emocji, wszystkie uczucia, to jest to, czym władamy, co jest nasze osobiste, czego nikt nam nie odbierze, ale nie znaczy to, że mamy sobie tym robić krzywdę. Pamiętajcie, że ludzie no, nie potrafią korzystać z pamięci ku sobie, a więc pamięć ludzka w ostatnim czasie przebudowuje się. Niektórzy twierdzą, że jest zaburzona, inni twierdzą, że nagle wolą się skupiać na tym, co będzie, a nie na tym, co było. Ta pełnia jest jak taka wajcha, którą rzeczywistość przesuwa, przekłada i od tej pory będziemy wszyscy zmuszeni wręcz enzymatycznie, żeby skupiać się na życiu do przodu.
To, co za nami, to, co jeszcze w zeszłym roku, dwa lata temu, trzy lata temu, będzie tak egzotyczne, tak odległe, że nawet sami osobiście, choćbyśmy przeżyli coś bardzo złego w tym czasie, nie będziemy umieli się z tym połączyć dokładnie z tej samej emocji. Tak oto wchodzimy w ten etap dojrzałości, w którym domykamy rozdziały przed otwarciem kolejnych. Nie otwieramy wszystkiego naraz, nie trzymamy wszystkiego, powiedzmy, jako jakiegoś swojego planu zapasowego, bo nie musimy. Oto czas, gdy podejmujemy decyzję. Ta pełnia w Strzelcu, ona nas doprowadzi do tego, co chcemy, jeżeli wiemy, czego chcemy, albo jeżeli mamy otwartość i zaufanie, by się dowiedzieć, co to jest to szczęście, gdy chodzi o nas, nasz konkretny, osobisty przypadek. Bardzo wiele osób ma jakieś założenia dotyczące dokładnie tej sfery życia. Wydaje im się, że kiedy będą mieli miliony dolarów, albo jakąś uważność całego tłumu, albo jakiegoś rodzaju szczególne bonusy w rzeczywistości, no to będą wtedy szczęśliwi. Tymczasem zestawieni z takimi warunkami, wprowadzeni w takie sytuacje, bardzo często są zagubieni, nie czują się u siebie, no i okazało się, że to jest tylko taka, powiedzmy, że wizja, która no jednak przymierzona życiem nie pasuje. Ten czas to czas, kiedy nie pomylicie się w swoich wyborach i jeżeli będziecie podążać za czuciem, bo umysł no, myśli mimo wszystko jednak dawnymi formami i jeżeli zainwestowaliście w coś, na przykład dwanaście lat, dwadzieścia lat nauki albo kariery, to wydaje Wam się, że byłoby stratą tego nie kontynuować. Jeżeli już dziś czujecie, że na tym nie zyskujecie, tylko tracicie, tracić więcej jest oczywistą stratą. No, nie dla mózgu. Słuchajcie, w domu Strzelca możemy zrzucić z siebie te dawne koncepty. Możemy spojrzeć na siebie sprzed dziesięciu lat, sprzed dwudziestu i się z siebie serdecznie roześmieć. Oto czas, kiedy widzimy swoją drogę, widzimy, ile przeszliśmy, mamy dom w pewności, że stać nas na więcej, że jesteśmy w stanie nie tylko podołać wszystkiemu, co przed nami, ale po prostu wprowadzić to, co chcemy. Nie tylko przewidzieć rzeczywistość czy też przyszłość, ale ją zaplanować i wykonać. Dlatego się nie mylimy, bo tu się zgodzę z jednym z ekonomistów, który stwierdził, że najlepszym sposobem przewidywania przyszłości jest po prostu jej tworzenie. I właśnie to robimy. W domu Strzelca wymagana jest aktywność. Jeżeli możecie tę medytację i ten rytuał archanielski, teraz uwaga, skupcie się, przeżyć na siłowni, na rowerze, podczas biegu, podczas spaceru, podczas aktywnej twórczości, podczas malowania obrazu, podczas pływania, bo takich też duchów mamy, to zróbcie to.
Jeżeli będziecie w stanie wykonywać jakiś ruch, dziać się wtedy do przodu, dodawać ognia, prędkości, Marsa, to wszystko to, co położycie na ołtarzu jako swoje intencje, dokładnie dostanie jeszcze to wasze osobiste przyspieszenie. To już nie tylko jakby natura się śpieszyła, ale nasionko się też śpieszy. To będzie bardzo pomocne. Każda aktywność fizyczna podczas tego rytuału jest wskazana i mówię o tym, nagrywam to wideo też dlatego, żebyście się zmentalizowali ku temu, bo niektórym się nie widzi połączenie ołtarza, świec i spokoju, który rozlewa się stąd, z tego czakramu magii, z tego centrum wydarzenia na cały wszechświat, z Chodakowską lub też z innego rodzaju celebryckim wymachywaniem nogami. No, kochani, nie musicie się przy tym bardzo pocić, ale bądźcie w aktywności, bądźcie w aktywności fizycznej. Poczujcie, jak to, co było w waszym ciele blokadą, chorobą, jakiegoś rodzaju przeszkodą, rozpuszcza się, bo wy też się do tego dokładacie. Nie tylko czekacie i wszechświecie, proszę bardzo, wylecz mnie, tylko dokładacie do tego. Jak wszechświat wam powiedział, że należy wykonać ruch, to wy właśnie ten ruch robicie. Jest to też bardzo ważne w przełożeniu na symbolikę, która będzie użyta w rytuale, więc jeżeli będziecie mogli być w ruchu, bądź choćby w swojej wizji, ruszać się, iść do przodu, dziać się do przodu, polecam. Kochani, już dwudziestego trzeciego maja i ta pełnia księżyca oczywiście jest osadzona w tym błogosławionym pływie planetarnego sprzyjania, który wynika z połączenia Urana i Wenus, czyli buntownicze piękno, działanie pięknem, nowe levele życia, bo piękno nas tam wprowadziło. No i oczywiście Jowisz powiększony słońcem, błogosławiący, no do połowy czerwca to tak optymistycznie, ale do końca maja na pewno. Pamiętajcie, że Pluton też wyszedł z tego domu, w którym wszystkim powodował trudności i powroty do traum, czyli z domu koziorożca, z domu bardzo saturnicznego do domu wodnika, gdzie czuje się um, odkrywcą, czuje się zdobywcą nowych form, czuje się jako planeta, siła i moc i mówiąca do ciebie również taka, powiedzmy, że woda, życie, taki wpływ, to czuje się innowacyjnie, czuje się w mocy na eksperymenty. Pozwól sobie w nowy sposób pozbyć się starych problemów. To właśnie nastąpi. Kochani, ten czas jest wspaniały, jest doskonały. Nazwałam to pełnią szczerego szczęścia albo pełnią szczęścia, dlatego że to się właśnie stanie i dlatego, że tym razem przechodzimy do magii Nie po to, żeby na przykład sensu stricte przynieść jakąś sprawiedliwość, tylko żeby mieć ten uśmiech zwycięzcy na końcu każdej sytuacji, w której uczestniczymy, a i nawet w trakcie tych sytuacji. I to jest bardzo ważna energia. To jest energia, w której warto rozpocząć swoją drogę z magią i w której warto drogę z magią wzmocnić, kontynuować, po prostu być w tym. Bo to jest energia, która po prostu daje, daje i daje. Po prostu trzeba umieć to przyjąć. I mam nadzieję, że przejdziecie ze mną przez tą aktywną granicę działania, że stanie się to, co macie wpisane w sobie, odblokujecie to, przybijecie piątkę z tym potencjałem, otworzycie to i ja również, my tutaj również w Detroit, chodząc po ulicach, będziemy widzieli więcej szczęśliwych ludzi, naturalnie szczęśliwych, bo tego szczęścia w wodzie świata po prostu będzie więcej. Jeśli pytacie o częstotliwość, która będzie nam sprzyjać, to wszystkie złociste kolory, żółte, złote oraz czerwone i zielone. I takimi kolorami należy odrysować trzy ósemki i mieć je odrysowane wówczas na ołtarzu. Pamiętaj, że jest o tym nieco więcej wideo, które zamieściłam tuż przed chwileczką. To są aktualności magiczne na maj i tam opisuję czar związany z tą ósemką. Jeśli ten czar położysz na ołtarzu i pozwolisz, by magia przepłynęła przez całe Twoje zasięgi, by ta obfitość została wprowadzona jako nowa skala, nowy standard, to doświadczysz tego cudu, po który tu jesteś. Po prostu. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Oczywiście dołączyć możesz tutaj, przez Patreon i przez maila. Akademia Magii pięć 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 hmm, gmail kropka com. Tak jest. A teraz ołtarz w pełnej mocy, bo tuż przed przeprowadzką, posiadający cały ten czas spędzony wspólnie tutaj, w tym miejscu, całą tą magię, no, będzie z nami pracował i przeniesiemy się również w nowe miejsce. Zapraszam, dużo będzie się działo, no właściwie nawet warto wspomnieć, że wszystko. Taki oto czas mamy, taki czas zmiany, taki czas przejścia i oczywiście taki czas cudu. Abracadabra.